tych wad oświadczenia, szczególnie paliwowego, gdzie trudno byłoby się doszukać, tak jak Państwo sami tutaj w dyskusjach prezentowali ten pogląd, trudno byłoby się doszukać winy, prawda? Natomiast jak gdyby to nie oznacza, że podatek nie będzie należny w odpowiedniej wysokości. Także tu są dwie odrębne kwestie. Może być tak, że ten podatek zostanie naliczony w prawidłowej wysokości, bo jakieś warunki nie zostały spełnione, ale winy nie ma, bo to nie z winy tej osoby, na którą ciąży ten obowiązek podatkowy, ten podatek tak zostanie określony. Ale to taka uwaga, ponieważ już chyba zamykamy powoli dyskusję. To dziękuję bardzo.
Jeszcze jedno pytanie.
Ja jeszcze jedno, tylko jedną kwestię.
Tak, doceniam uwagę, dziękuję bardzo.
Można?
Wiem, że jeszcze jeden z prelegentów chciał zabrać głos, proszę bardzo.
Tak.
Tutaj to się włącza?
Szanowni Państwo, jako doradca podatkowy i pełnomocnik w postępowaniach w zakresie podatków pośrednich, w tym przede wszystkim w zakresie akcyzy, ja mam takie przeświadczenie i podzielam je tutaj Państwa ten pogląd, że w wielu aspektach przekroczyliśmy tą granicę absurdu, prawda?
Chyba tak.
Mówiąc o oświadczeniach paliwowych. W sytuacji, gdy decydujące dla stawki 1800 versus 232 jest to, czy jest numer dowodu osobistego versus numer PESEL, to jest to granica absurdu, prawda? I tutaj jak najbardziej uważam, że coś z tym trzeba zrobić jako wniosek na przyszłość. Jednocześnie mówiąc o przeszłości, chciałbym zwrócić uwagę jeszcze na jeden fakt. Skupiliśmy się w naszej dyskusji na Trybunale Konstytucyjnym, na Konstytucji. Jeśli istnieje jeszcze ciało, które jest w stanie zmusić polski aparat fiskalny do działania innego niż dotychczasowe, to jest to Europejski Trybunał Sprawiedliwości. I ja życzyłbym sobie, żeby któryś skład w ramach wojewódzkich sądów administracyjnych, ewentualnie Naczelny Sąd Administracyjny, skierował pytanie prejudycjalne, które przede wszystkim odnosiłoby się do kwestii poszanowania zasady proporcjonalności, która jest sformułowana na gruncie dyrektyw i na gruncie prawa wspólnotowego. Czy też patrząc również bezpośrednio na treść dyrektywy energetycznej, która posługuje się takimi pojęciami jak stawka, to proszę tutaj również zwrócić uwagę, że nie mamy w Polsce mechanizmu, który by sprawiał, że za błędne oświadczenie jest jakaś tam kara, mandat czy coś innego. Tym skutkiem tego naruszenia formalnego jest zastosowanie stawki akcyzy właściwej dla oleju napędowego. A więc efektywnie stosujemy stawkę Właściwą dla oleju napędowego w sytuacji, gdy olej na podstawie innych dowodów jest łatwy do potwierdzenia, że został zużyty dla celów opałowych. To również wydaje mi się sprzeczne z dyrektywą energetyczną, która jako zasadę stosuje wykorzystanie, podstawową zasadą dyrektywy energetycznej jest to, że stosujemy stawkę właściwą dla danej kategorii wyrobu akcyzowego. I oczywiście państwo członkowskie, w tym Polska, ma prawo zastosować przepisy, które zmierzają i mają na celu usunięcie naruszeń i dążenie do usuwania naruszeń. Natomiast wydaje mi się, że w tym aspekcie posunęliśmy się za daleko i tak jak mówię, pozostaje mi tylko życzyć sobie i Państwu, aby taka sprawa z takim przemyślanie zadanym pytaniem prejudycjalnym trafiła przed Europejski Trybunał Sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo. Jeżeli jeszcze jeden mecenas.
Tak, a ja tylko króciutko wracając do tych notariuszy dla wyjaśnienia. Nie, rzecz jasna, myślę, że jakkolwiek mówiłem o nich przy okazji tej regulacji z 2003, to możemy ten przykład rozciągnąć aż po dziś dzień. Chodziło mi tylko o to, że rzecz jasna z konstytucyjno-prawnego punktu widzenia, chodzi o przepisy podatkowe, oświadczenia da się obronić. Natomiast no, tam, gdzie podatnik miałby odpowiadać już za działania nie swoje, tak, za to, że sam jest oszukany i to odpowiedzialność miała być podatkowa, no to wtedy wydaje się, że byłoby to już nieproporcjonalne, zbyt daleko idące. Tak? Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę teraz pana Mirosława Skorupa o krótkie podsumowanie.
Pytanie.
Czy można, no sekundę dosłownie.
To ostatnie pytanie, dobrze?
Chciałbym prosić pana mecenasa Lewczyka, żeby doprecyzował odpowiedź na pytanie pani, która zapytała, czy można poprawiać oświadczenia. Ja rozumiem, że ta niemożność konwalidacji błędów dotyczy okresu od 1 marca 2009 według pana. Dlatego, że większość postępowań, które są prowadzone za okres do marca 2009, wręcz jak gdyby, no może nie nakazuje, ale umożliwia podatnikom dokonywania korekt na tych oświadczeniach, które mają u siebie. Ma to o tyle istotne znaczenie, że podając taką niedoprecyzowaną informację, w moim przynajmniej mniemaniu, no stwarzamy podatnikom obraz taki, że nic nie mogą zrobić we własnych sprawach za okres do 1 marca 2009. Dziękuję.
To znaczy ja podtrzymuję ten pogląd, iż na oświadczeniach nie można dokonywać żadnych poprawek ani przeróbek, bo w świetle prawa karnego, dokładnie artykułu 270, grozi za to odpowiedzialność karna.
Ale to nie o to chodzi.
Niemniej jest czymś innym zupełnie, czy troszeczkę innym, odpowiedzialność za prawdziwość tego oświadczenia, bo tak jak tutaj padło już wielokrotnie, tak jak doktor słusznie wskazał, rzecz się rozbija o odpowiedzialność za prawdziwość tych oświadczeń. Część składów wojewódzkich sądów administracyjnych przyjęła bowiem możliwość w przypadku wypadków mniejszej wagi, takich jak brak daty czy numeru miejscowości, za uwzględnienie tych oświadczeń za prawidłowe pod warunkiem ich prawdziwości. Czyli innymi słowy, dopiero w postępowaniu kontrolnym, podatkowym czy też przed sądem administracyjnym takie wybrakowane oświadczenie nie musi powodować powstania obowiązku zapłaty sankcji. Natomiast wszelkie korekty na oświadczeniu są moim zdaniem niedopuszczalne.
A jeżeli te korekty są dokonywane w uzgodnieniu z nabywcą i ten nabywca potwierdza to? Ja mówię o okresie do marca 2009. Nabywca na oryginalnym oświadczeniu, które jest u sprzedawcy, składa swój podpis parafując albo podpisując się, że na przykład skreśla numer PESEL, wpisuje poprawnie. Czy to według pana jest również fałszowanie dokumentów?
Formalnie jest to nieprawidłowe postępowanie, natomiast praktyka wskazuje, iż ma to miejsce w życiu i tak, to też będzie poprawianie dokumentów.
Dziękuję bardzo, proszę krótkie podsumowanie.
Szanowni Państwo, jak zauważyliście, te oświadczenia rodzą wiele kłopotów po obydwu stronach, i po stronach przedsiębiorców, i po stronie urzędników. Wręcz idealnym rozwiązaniem, nad którym trzeba byłoby się pochylić, byłaby całkowita likwidacja tych oświadczeń. Tym bardziej w kontekście słów, które padły od pana dyrektora Bysławskiego, że skala wykorzystania do innych celów oleju opałowego jest w naszej ocenie niewielka, a pewnie będzie jeszcze mniejsza, jeżeli tych kontroli na drodze będzie więcej.
To ja tam wyjdę.
Nie będzie tego typu problemów, że uznajemy oświadczenie za niebyłe w związku z wadami formalnymi. Nie będzie tego typu przykładów, kiedy wyrzuca się 2000 faktur, kwestionując, stwierdzając, że nie ma oświadczenia za to tylko, że podpis na tej fakturze został nad treścią oświadczenia, a nie pod treścią oświadczenia. Nie będzie tego rodzaju sytuacji, że urzędnik administracji państwowej nie przyjmuje wniosku dowodowego z zeznań świadka, który przyznaje się do fałszerstw. Nie będzie przekroczenia kompetencji przez urzędnika, który decyduje o życiu lub śmierci firmy, decydując o jej zabezpieczeniu kont. Moim zdaniem jedynym, najlepszym rozwiązaniem, myślę, że przedsiębiorcy mocno mnie poprą w tym temacie, to jest likwidacja oświadczeń. Nie byłoby dzisiaj i mojego zapytania, czy Będą karani za błędy urzędnicy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jak Państwo zauważyli, trudno na koniec taką formułkę zwyczajową wyrazić, że żeśmy osiągnęli, że tak powiem, zgodne stanowiska. Stanowiska nie są zgodne, a co ciekawsze, i już koniec przedsięwzięcia się okazuje, że można w zasadzie wrócić do punktu wyjścia i spytać się, po co te oświadczenia są, a co jak nie oświadczenia. I całą tą dyskusję prawną, skądinąd ciekawą dyskusję dotyczącą spraw konstytucyjnych, jeszcze ciekawszą, chociaż to nieco poza moim zakresem, ją zostawić na boku, bo trzeba wrócić do istoty rzeczy. Być może to będzie okazja na kolejne spotkanie, jeśli Państwo wyrażą zainteresowanie. Ja chciałem podziękować Polskiej Izbie Paliw Płynnych, bo to ta instytucja sfinansowała to przedsięwzięcie. Gdyby ta instytucja nie była łaskawa się zainteresować, to byśmy się tu nie spotkali. Z naszego punktu widzenia, mówię o centrum, jest to szalenie ciekawe przedsięwzięcie i ja jestem bardzo szczęśliwy, że udało nam się tak liczną grupę szanownych mówców i panelistów zgromadzić tutaj. Nieczęsto zdarza nam się mieć już aż tylu panelistów. Mamy dużo, ale ledwo żeśmy się przy tym stole zmieścili. Pewnie część z Państwa odczuła pewien niedosyt, bo liczyli na więcej. Część z Państwa może mieć również zastrzeżenie co do mojego prowadzenia, bo tak jak w przemyśle akcyzowym się skaża różne rzeczy, mówię tu o alkoholu, o paliwach to raczej się nie skaża, tylko markę się stosuje, więc to na inne określenie. Tak ja poprzez swój pobyt w Ministerstwie Finansów zostałem trochę skażony. No i to już tak zostanie. To skażanie okazał się skuteczne, ale dla tych z Państwa, którzy by jeszcze jakieś inne przedsięwzięcia w Centrum Dokumentacji Instytutu Podatkowego chcieli robić, to muszę powiedzieć, że pozostali ze współpracowników w Centrum nie zostali skażeni jeszcze tym wirusem i nieco inną postawę reprezentują.
Nieusuwalny marker.
Bardzo byśmy jako centrum, bardzo byśmy byli otwarci na wszelkie propozycje, które Państwo mogliby mieć dotyczące spraw akcyzowych. Sprawy akcyzowe dla mnie szalenie ciekawe. Troszeczkę zaniedbane są w centrum, dlatego że grono odbiorców jest znacznie węższe, a sprawy są nie mniej trudne, albo nawet czasami bardziej trudne, a szczególnie w wymiarze finansowym, w wymiarze finansów państwa, a również w wymiarze finansowym przedsiębiorców, bo czasami, tak jak pan mówi, te 10 tysięcy to jest bardzo duża kwota. Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę, dziękuję bardzo serdecznie panelistom i zapraszam Państwa na kolację.